Akcja trwa od poniedziałku, czyli jesteśmy w połowie. Teoretycznie kończyć się powinna w piątek, 13, ale żeby nie przyniosło to nam pecha, zakładamy, że jeśli będą firmy czy instytucje, które chciałyby nieco przedłużyć tę akcję, jesteśmy bardzo otwarci na indywidualne sytuacje. W tym roku jest znacznie lepiej niż w poprzednim, o 20 więcej, czyli 45 firm i instytucji, również w tym miejskich. Miasto jest partnerem, współorganizatorem akcji. Jeśli uda nam się zapełnić wszystkie kartony, które zostały dostarczone do tych 45 lokalizacji, 700 sztuk, powinniśmy wtedy uzbierać około 9 ton żywności. Byłoby to naprawdę prawie o połowę więcej niż w ubiegłym roku, bo w ubiegłym roku udało nam się uzbierać 5,5 tony. Sytuacja ekonomiczna osób, które korzystały, czy dotychczas również z pomocy naszych organizacji partnerskich charytatywnych, pogarsza się. Bardzo zachęcam do tego, aby uzbierać te nasze upragnione minimum 9 ton żywności. Pomimo że akcja jest akcją zamkniętą, bo odbywa się jednak na terenie poszczególnych firm i instytucji, zachęcamy bardzo mocno pracowników tych firm, aby się włączyli z sercem, zaangażowaniem, żebyśmy mogli osiągnąć ten wymarzony wynik.